Niegdyś w latach świetności pracowało tu tysiące łodzian. Nie tylko zresztą w tej fabryce, dzisiaj miniemy jeszcze kilka takich obiektów, które kiedyś były miejscem pracy tysiąca łodzian, a dziś świecą pustkami. Dziś zostały po nich tylko zgliszcza.
Koleżanki i koledzy, może i dzisiaj jest cisza wyborcza, ale my nie będziemy cicho o tym, co stało się z Polską po osiemdziesiątym dziewiątym roku. Nadchodzi! Nadchodzi! Zmiana w Łodzi!
Nadchodzi! Nadchodzi! Zmiana w Łodzi!
Nadchodzi! Nadchodzi! Zmiana w Łodzi! Zamknięte! Zniszczone! Rozkradzione! Banksterzy! Burżuje! Wasz koniec się szykuje!
Banksterzy! Burżuje! Wasz koniec się szykuje!
Banksterzy!
Burżuje! Wasz koniec się szykuje!
Odzyskać! Budować! Znacjonalizować!
Odzyskać! Budować! Znacjonalizować!
Polska socjalna! Nie liberalna! Polska socjalna! Nie liberalna! Chodźcie z nami za łódzkimi fabrykami!
Chodźcie z nami za łódzkimi fabrykami! Chodźcie z nami za łódzkimi fabrykami!
W Łodzi nie ma już fabryk!
Chcemy otworzyć!
Ten marsz tak naprawdę jest marszem żałobnym. Jest to pierwszy z serii takich marszy, które będziemy organizowali w różnych miastach Polski. Marszy, które mają przypomnieć, czym była uprzemysłowiona i dająca pracę całemu społeczeństwu Polska, a czym jest ona dzisiaj. Marszy, które mają przypomnieć o tym, że w latach czterdzieści pięć osiemdziesiąt dziewięć w Polsce powstało ponad pięćset zakładów pracy zatrudniających ponad tysiąc osób, każdy z nich, a po roku osiemdziesiątym dziewiątym, po rozpoczęciu tak zwanych przemian i transformacji, powstały pięćdziesiąt dwa takie zakłady. Przy czym większość z nich to zakłady produkujące towary nisko przetworzone i płacące niskie wynagrodzenia pracownikom na umowach śmieciowych. Dzisiaj tak właśnie wygląda polski kapitalizm.
Zmiana w Łodzi! Nadchodzi! Nadchodzi! Zmiana w Łodzi!
Praca! Pokój! Patriotyzm! Praca!
Jestem jednym z emigrantów z tego miasta, gdy coraz trudniej zaczęło się tu żyć. Łódź, polski Manchester, tak? Miasto, które zbudował kapitalizm i chichotem historii jest to, że to jest to miasto, które zniszczył też kapitalizm. Moi drodzy, Łodzianie, jeśli nie odbudujecie tutaj przemysłu, to miasto umrze i umiera na waszych oczach. Każdego dnia, bez przemysłu. Nie możecie handlować tylko tym, co robią gdzie indziej. Wy musicie odbudować tu wasze fabryki.
Raz, dwa, trzy, cztery! Chcemy pracy do cholery! Raz, dwa, trzy, cztery! Chodźcie z nami! Za łódzkimi fabrykami! Chodźcie z nami! Za łódzkimi fabrykami!
Chodźcie z nami!
Za łódzkimi fabrykami! Zamknięte! Zniszczone!
Chcemy upamiętnić fabryki, które zamknięto.
Jesteśmy w takim symbolicznym miejscu. Tutaj przez lata funkcjonowała fabryka Józefa Welle. To tak się ciekawie składa, że tu kiedyś produkowano pasy transmisyjne, a teraz mamy tutaj pas transmisyjny Brukseli i Waszyngtonu. Tak się składa, że kiedyś tutaj pracowali ludzie, a teraz produkuje się propagandę. Propagandę, która właśnie odpowiada za to, co mamy po osiemdziesiątym dziewiątym roku. Propagandę, która odpowiada za to, jak w największym stopniu właśnie Łódź została uderzona. To nie jest tak, że tylko w Łodzi brakuje pracy, ale to właśnie Łódź została całkowicie zdeindustrializowana. Pamiętajmy, po osiemdziesiątym dziewiątym roku w polskiej gospodarce nie było żadnej restrukturyzacji, była po prostu jej likwidacja. Wszędzie tam, gdzie ludzie pracowali, mamy teraz albo banki, albo miejsca, które można odwiedzać, e, miejsca, które, które są po prostu zabytkami, albo właśnie tak jak tutaj, mamy główną siedzibę propagandy. Ponieważ jest dzisiaj cisza wyborcza, więc jak rozumiem, wyborca powinna siedzieć cicho. Ale niestety cicho nie siedzi. To właśnie tutaj mamy produkowaną propagandę, która odpowiada za to, jak wygląda nasza scena polityczna. Otóż ktoś, nie mówię o dziennikarzach, bo może tutaj pracują naprawdę uczciwi ludzie, ale ci, którzy wydają im te rozkazy, próbują tworzyć po swojemu polską scenę polityczną. I to właśnie dlatego w tych obecnych wyborach nie ma jednej z partii. Nawet nie ma jej zarejestrowanych. Tak wygląda właśnie polska demokracja. W przeddzień wyborów. Nie każdy, kto rzeczywiście by chciał, może w tych wyborach wystartować.
Wniosek złożyliśmy siedem miesięcy temu, do tej pory nie dostaliśmy na ten wniosek odpowiedzi. Sąd nie obowiązuje żadne terminy, a chcę tylko powiedzieć, że już po nas kilka partii biorących udział w tych wyborach składało wniosek rejestracyjny. To jest właśnie demokracja w Polsce.
Stop okradaniu polskich pracowników! Stop okradaniu polskich pracowników! Złodzieje, oddajcie nasze miejsca pracy! Złodzieje, oddajcie nasze miejsca pracy! Zamknięte, zniszczone, rozkradzione! Zamknięte, zniszczone, rozkradzione!
Mówiono o tym, że usługi zastąpią produkcję. To ja dzisiaj przypominam, że jedyny kraj w Europie, jedyny, bo to nie ta Polska jest zieloną wyspą, ale jedyny kraj w Europie, który w dalszym ciągu utrzymuje się na powierzchni, mimo różnych zjawisk kryzysowych, to są Niemcy. To są Niemcy, które są drugim największym eksporterem na świecie towarów, a nie usług, czyli swojej własnej produkcji. My tą produkcję na własne życzenia po osiemdziesiątym dziewiątym roku praktycznie zlikwidowaliśmy. My tą produkcję zastąpiliśmy tym, co widzimy dzisiaj, ruinami albo siedzibami gazet Adama Michnika. Tak dziś wygląda Łódź, tak dziś niestety wygląda też cała Polska.
Praca! Zamiast propagandy! Praca zamiast propagandy! Zamknięte, zniszczone, rozkradzione! Zamknięte, zniszczone, rozkradzione! Nadchodzi, nadchodzi, zmiana Łodzi! Nadchodzi, nadchodzi, zmiana Łodzi!
Jest ciężko znaleźć pracę w Polsce. E, łatwo jest znaleźć pracę, która urąga warunkom, urąga godności człowieka tak naprawdę. Łatwo jest znaleźć pracę, w której e, będziemy wykorzystywani, w której będziemy pracować za dużo i za ciężko, a bardzo ciężko jest znaleźć pracę, która tak naprawdę da nam i środki do życia, i da nam satysfakcję z, z pracy. Takiej pracy jest naprawdę, o taką pracę jest bardzo ciężko.
Banksterzy, burżuje, wasz koniec się szykuje! Banksterzy, burżuje, wasz koniec się szykuje! Praca, pokój, patriotyzm! Praca, pokój, patriotyzm! Zamknięte, zniszczone, rozkradzione! Zamknięte, zniszczone, rozkradzione! Odzyskać, budować, nacjonalizować!
Odzyskać, budować, nacjonalizować!
Chodźcie z nami, polskimi fabrykami! Chodźcie z nami!
Fabrykami. Nami. Za łódzkimi fabrykami.
Polska socjalna! Nie liberalna! Polska socjalna! Nie liberalna! Polska socjalna! Nie liberalna! Gangsterzy! Burżuje! Wasz koniec się szykuje! Gangsterzy! Burżuje! Wasz koniec się szykuje! Chciałbym powiedzieć, że jest to pierwszy taki marsz, ale my już teraz mówimy, że nie jest to taki marsz ostatni. My będziemy głośno krzyczeć cały czas, dopóki taka sytuacja będzie trwać. Dopóki ludzie pracy będą wykorzystywani, dopóki zamykane będą fabryki, my będziemy głośno krzyczeć i głośno o tym mówić.
Złodzieje, oddajcie nasze miejsca pracy! Złodzieje, oddajcie nasze miejsca pracy!